Dział PR-u TVN-u wczoraj rozesłał tak naprawdę informację prasową dotyczącą czwartego sezonu oraz daty premiery. Wiemy, że to będzie 20 maja. Po raz pierwszy w projekcie Lady będą też uczestniczki, które nie są Polkami. Czy może było takie zetknięcie uczestniczek, które są Polkami, z tymi dziewczynami, które nie są? Takie może trochę lekko rasistowskie, czy absolutnie nie było o tym mowy?
Nie chcę zdradzać tego, co się wydarzyło akurat w tej edycji.
Spoiler.
Natomiast to już było właśnie wielką różnicą, że pojawiły się panie z innych kultur.
Mhm.
Wiadomo, że wtedy komunikacja międzyludzka jest trudniejsza, inaczej postrzegamy swoje zachowania, inne są oczekiwania zarówno tych osób, które reprezentują inne kultury, jak i nasze oczekiwania wobec tych osób.
Mhm.
Także tutaj były pewne zgrzyty, ale nie będę zdradzała, co się działo.
Mhm. Mhm.
A jeżeli chodzi jeszcze też o pewne różnice w stosunku do tego, co teraz, to tak ze swojego punktu widzenia mogę powiedzieć, że ja jestem w finalistkach zakochana.
Mhm.
Po prostu zakochana i cieszę się, że doszły aż tak daleko, że się tyle nauczyły. Jeżeli nie będę roniła łez, bo rzadko to robię, bardzo rzadko, to wewnętrznie będę płakać.
Mhm. Mhm.
I to na 100%.